Obbywatel Afganistanu szedł pieszo po S8, myśląc, że jest w Paryżu. Władze blokują chatboty AI na czas egzaminów maturalnych. Polski bank zablokował czyjś przelew do Kuby, bo myślał, że pieniądze wysyła na Kubę. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer 10. Austriacki dziennik Kurier zerwał współpracę z dziennikarką po tym, jak okazało się, że jej rzekomy ekskluzywny wywiad z Clintem Eastwoodem to tylko zlepek wypowiedzi aktora znalezionych w sieci. Amerykańska korespondentka Elizabeth Sereda najwyraźniej liczyła, że hollywoodzki aktor, który niespełna 2 tygodnie temu skończył 95 lat, nie dostrzeże publikacji w jakiejś randomowej gazecie z Austrii i do tego po niemiecku. Pech chciał, że wywiad z legendarnym twórcą podchwyciło kilka amerykańskich mediów, w tym portal branżowy Deadline, który Eastwood najwyraźniej czyta. Mimo iż wywiad w formie pytań i odpowiedzi był zbiorem de facto autentycznych cytatów aktora zaczerpniętych m.in. z konferencji prasowych, Clint Eastwood postanowił nie puścić tego płazem i w poniedziałek wydał oświadczenie. Ostatnio w mediach pojawiło się kilka informacji na mój temat. Pomyślałem, że wyjaśnię sprawę. Mogę potwierdzić, że skończyłem 95 lat. Mogę też potwierdzić, że nigdy nie udzieliłem wywiadu austriackiemu czasopismu o nazwie Kurier, ani żadnemu innemu dziennikarzowi w ostatnich tygodniach i że wywiad jest całkowicie fałszywy. Numer 9. Ministerstwo Edukacji w Chinach nakazało ograniczyć dostęp do aplikacji i chatbotów AI na czas odbywającego się w kraju egzaminu dojrzałości. W dniach 7-10 czerwca największe firmy technologiczne, w tym Alibaba oraz ByteDance, czasowo zablokowały w swoich aplikacjach określone funkcje. Aplikacje nie pozwalały m.in. na przesyłanie zdjęć arkuszy egzaminacyjnych. Rozpoznawanie obrazów zostało wyłączone. Nawet jeśli jakiś uczeń pytanie próbował wpisać ręcznie, chatbot odmawiał odpowiedzi, twierdząc, że zapytanie zbyt mocno przypomina treść egzaminacyjną. Równolegle z blokadą chatbotów AI wdrożono inne rozwiązania antyściągowe, takie jak blokady sygnałów radiowych, kontrole biometryczne czy inteligentny monitoring wykrywający szepty oraz podejrzane gesty na salach egzaminacyjnych. Egzamin Gaokao, określany często jako chiński odpowiednik matury, to według chińskich mediów najtrudniejszy egzamin na świecie. Wysoki wynik w Gaokao to jedyny sposób, aby dostać się na wymarzoną uczelnię i odmienić swoje życie, szczególnie w przypadku uczniów ze wsi i mniej zamożnych rodzin. Co roku do Gaokao podchodzi kilkanaście milionów uczniów. Dla porównania do matury podchodzi około ćwierć miliona. Centrale taksówkowe w Pekinie podobno już na tydzień przed przyjmują zamówienia na dowóz uczniów na egzamin. Numer 8. 23-letni mieszkaniec USA, który spóźnił się na lot z Detroit do Los Angeles, wywołał fałszywy alarm bomb, mając nadzieję, że ewentualne opóźnienie pozwoli mu jeszcze dostać się na pokład. Około 6:30 rano mężczyzna zadzwonił na infolinię linii Spirit Airlines z informacją o rzekomej bombie na pokładzie lotu 2145. Tak, lotu, którym sam miał lecieć. Jego zgłoszenie wywołało chaos. FBI wyprowadziło, przesłuchało i ponownie sprawdziło wszystkich pasażerów, opóźniając lot o całe 6 godzin. Niestety nawet to 6 godzin nie wystarczyło mężczyźnie, aby się wyrobić. 23-latek wrócił na lotnisko dopiero wieczorem w związku z kolejnym planowanym lotem. Niestety zamiast do Los Angeles trafił prosto do Los Zacratos. FBI szybko go zidentyfikowało i już pomijając fakt, że 23-latek dzwonił w sprawie tego jednego konkretnego lotu, którym sam miał lecieć i którego prawdopodobnie był jedynym nieobecnym pasażerem, no w ogóle niepodejrzane, to jak się później okazało, dzwonił również ze swojego własnego niezastrzeżonego numeru telefonu. Numer 7. 28-latek z Zebrzydowic, który poszedł na policję zgłosić kradzież tablic rejestracyjnych ze swojego samochodu, okazał się sam być poszukiwany. Podczas przyjęcia zawiadomienia i weryfikacji danych zgłaszającego, mundurowi ustalili, że brak tablic rejestracyjnych w zasadzie nie powinien stanowić dla poszkodowanego aż takiej różnicy, gdyż jak się okazało, na 28-latku ciążył czynny zakaz prowadzenia. To właśnie za niestosowanie się do niego, jak również inne przestępstwa drogowe, mężczyzna był poszukiwany do odbycia kary pozbawienia wolności. Mieszkaniec Zebrzydowic był podobno mocno zaskoczony takim obrotem sytuacji. Najbliższe 6 miesięcy spędzi teraz w zakładzie karnym, a policja na spokojnie będzie mogła zająć się szukaniem jego tablic. Numer 6. Posłanka PiS, chcąc skrytykować Tuska, przez przypadek opublikowała na Facebooku cały prompt, jaki wrzuciła do czata GPT, aby ten skrytykował Tuska za nią. Post oczywiście szybko został usunięty, ale internauci jeszcze szybciej zrobili jego screen. Widzimy na nim, jak posłanka najpierw prosi chatbota, aby wyobraził sobie, że jest posłem PiS i skonstruował krótki, acz mocny wpis na podstawie artykułu o serwisie Demagog wytykającym manipulację Tuska. Następnie niezadowolona z pierwszej propozycji posta, polityczka każe czatowi skupić się bardziej na kłamstwie i manipulacji i że Demagog sprawdził. Dopiero po tej prośbie chat GPT skonstruował post, który posłanka finalnie już po usunięciu wersji z całą swoją konwersacją z botem opublikowała jako swój. Numer 5. Kolejny news z serii 10 dowodów, że samochody elektryczne to stan umysłu. Kilka dni temu Tesla wkurzyła posiadaczy swoich samochodów, wprowadzając opłaty za ładowanie auta powyżej 80%. Zgodnie z nową aktualizacją właściciele Tesli chcący naładować swoje modele powyżej 80% muszą teraz płacić dodatkowe 2 zł za każdą minutę ładowania, niezależnie od kosztów energii. Sprawę nagłośnił polski influencer Daniel Grzyb, który na jednym z filmów pożalił się, że jedzie w trasę i potrzebuje naładować się do pełna do 100%. Tymczasem Tesla wymusza na nim, aby ładował się krócej, bo jeśli nie, będzie płacił 2 zł za każdą minutę od poziomu powyżej 80%. Jak śmieją się komentujący, sądzimy, że bardzo dzielnie walczysz z problemami zupełnie nieznanymi posiadaczom normalnych samochodów, a podobno elektryki to większa wolność. Jak się okazuje, opłaty za każdą minutę ładowania powyżej 80% to część nowej globalnej polityki Tesli i dotyczą stacji Supercharger w przypadku dużego obłożenia. Nakładanie na kierowców dodatkowych opłat ma zniechęcić ich do zajmowania miejsca i zwiększyć rotację pojazdów. To trochę tak, jakby Orlen kazał wam dopłacać, gdybyście chcieli zatankować do pełna, bo na stacji jest kolejka. Numer 4. Australijski okręt wojenny przypadkowo zablokował internet mieszkańcom znacznej części Nowej Zelandii. Do zdarzenia doszło w środę rano, kiedy HMAS Canberra, jeden z największych okrętów australijskiej marynarki wojennej, zmierzał wzdłuż wybrzeży do Wellington w Nowej Zelandii. Jak się okazało, okrętowy radar nawigacyjny korzystał z tej samej częstotliwości co wielu dostawców internetu, a także stacje radiowe, zakłócając Wi-Fi w regionie od Taranaki.
Po Marlboro. Po zidentyfikowaniu problemu nowozelandzkie siły zbrojne szybko skontaktowały się z australijskimi, które bez zbędnych dyskusji zgodziły się zmienić częstotliwość, tym samym rozwiązując problem. Jak skomentował dyrektor jednego z dostawców internetowych Primo, nigdy wcześniej czegoś takiego tu nie widzieliśmy. Niecodziennie zdarza się, aby okręt wojenny wyłączał ci infrastrukturę. To nie było tylko chwilowe zakłócenie, to był pełnoskalowy radar klasy wojskowej, który wyzwolił wbudowane protokoły bezpieczeństwa. Na koniec zażartował: hej królewska marynarko wojenna Australii, gdzie możemy wysłać rachunek? Numer 3. Władze w Chinach zakazały bankom przyciągania nowych klientów za pomocą popularnych w ostatnim czasie maskotek Labubu. Zalecenie pojawiło się po tym, jak bank Ping An z siedzibą w Shenzhen przeprowadził promocję, w ramach której zaoferował lalki klientom, którzy zdeponują w banku co najmniej 50 tysięcy juanów, około 25 tysięcy złotych na okres 3 miesięcy. Inspirowane mitologią nordycką pluszowe lalki z ostrymi zębami pojawiły się już w 2019 roku. Ich popularność gwałtownie jednak wzrosła dopiero ostatnio, po tym jak z zabawkami zostały sfotografowane m.in. Lisa z k-popowego zespołu Blackpink, Rihanna czy Dua Lipa. Chińskie władze uznały rozdawanie lalek za szkodliwe dla stabilności sektora bankowego. Oszczędzający w wyborze oferty finansowej mieliby kierować się wyłącznie chęcią zdobycia zabawki, a nie faktyczną atrakcyjnością oferty, co zaburza zdrową konkurencję. Numer 2. Policjanci z Wieruszowa w Łódzkiem zatrzymali 34-letniego Afgańczyka, który szedł pieszo drogą ekspresową, myśląc, że znajduje się w Paryżu. Informację o mężczyźnie idącym pasem awaryjnym drogi ekspresowej S8 w kierunku Wrocławia oficer dyżurny otrzymał w niedzielę. Po przybyciu na miejsce okazało się, że mężczyzna jest z Afganistanu. Na pytanie, co tu robi, Afgańczyk powiedział, że kierowca busa, którym podróżował, wysadził go na pobliskim mopie, zapewniając, że jest już w Paryżu, stolicy Francji. W trakcie dalszej rozmowy ustalono, że Afganistan opuścił około 1,5 miesiąca temu, aby następnie przez Rosję i Białoruś dotrzeć do granicy z Polską. Tam wraz z innymi wędrowcami wsiadł do czarnego busa, który zgodnie z zapewnieniami miał go zawieźć do Paryża. No cóż, jeśli będzie to dla niego jakimś pocieszeniem, kiedyś na Warszawę mówiło się Paryż Północy. Numer 1. Polski bank zablokował jednemu z klientów pieniądze, ponieważ ten w tytule przelewu wpisał rozliczenie za korty Kuba. Wszystko przez algorytmy mające rzekomo zapobiegać praniu pieniędzy, obchodzeniu międzynarodowych sankcji czy finansowaniu terroru. Jednak w praktyce potrafiące blokować całkowicie legalne i niewinne transakcje z powodu pojedynczych słów. Klient, oddając swojemu znajomemu o imieniu Kuba pieniądze za wynajęcie kortów do tenisa, został potraktowany przez bank jako potencjalny przestępca próbujący przelać środki do objętej sankcjami Republiki Kuby. W efekcie musiał pokornie tłumaczyć się przed bankiem, że chodziło tylko o kolegę, a nie transfer do Hawany. Media przytaczają też inne przykłady absurdalnych blokad, na przykład kiedy przelew za komiksy został potraktowany jako przelew do Republiki Komi w Rosji, czy przelew o tytule Pomoc skojarzony z możliwym oszustwem. Z doświadczenia ja sam kilka miesięcy temu musiałem tłumaczyć się z przelewu tylko dlatego, że w tytule znalazło się niepolskie imię. Oto e-mail, jaki otrzymałem. Transakcja została wstrzymana, będzie badana pod kątem potencjalnych sankcji. Proszę o doprecyzowanie, kogo dokładnie dotyczą słowa Aleksander występujące w detalach płatności. Jeśli mają związek z osobą, to prośba o podanie pełnego imienia i nazwiska oraz daty urodzenia tej osoby. Brak odpowiedzi może skutkować zablokowaniem środków. Aby przekazać informację o tym zleceniu płatniczym, proszę skontaktować się z infolinią. Tak, kazali mi jeszcze dzwonić i czekać na konsultanta. Okej, Tym zablokowanym jak karetka przez ostatnie pokolenie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!